Akcja czysta! Najdłuższa akcja ekologiczna w Polsce, 830 km. Akcja Czysta Odra. Razem Polacy, Niemcy i Czesi spotkaliśmy się nad Odrą po to, żeby ją chronić.
Moim zdaniem środowisko no, teraz jest dramatyczne. Wszędzie są śmieci. Ja na przykład zebrałam dużo butelek, też wycieraczkę do auta, tam były jeszcze jakieś pampersy zużyte. No dużo jest tych rzeczy naprawdę. Jest masakra.
Biorę udział w akcji, bo uważam, że ta akcja jest bardzo wartościowa i potrzebna, bo dzięki temu możemy choć trochę posprzątać i zebrać ten okropny plastik i wszystkie inne śmieci, które zalegają tutaj nad naszą piękną Odrą.
Biorę udział w akcji, bo potem ma się takie fajne uczucie, że się pomogło. Ludzie zaśmiecają i to też zwierzętom przeszkadza.
Przyłączamy się do tego typu inicjatyw, szczególnie tych, które eliminują plastik z naszej planety. Łączymy siły po to, żeby też uczyć młodzież, jak małymi krokami i tym, jak dbamy o przestrzeń, w której przebywamy wspólnie przed sezonem, robimy rzeczy, żeby uporządkować to, co inni zostawiają po sobie.
To już druga edycja akcji Czysta Odra. Fajnie, że coraz więcej osób do nas dołącza i pomaga nam sprzątać brzegi Odry i jej dopływów. Nie fajnie, że ciągle mamy co sprzątać.